Jeśli chodzi o moje pisanie, to to, jak piszę obecnie, jest ściśle związane z tym, jak pisałam, kiedy zaczynałam w wieku lat trzynastu. A jest to połączone ściśle w ten sposób, że teraz mam zupełnie inne podejście do pisania niż miałam wtedy. Zaczęłam pisać w pierwszej gimnazjum po tym, jak przeczytałam wiersz Haliny Poświatowskiej Jestem Julią. I to był bodaj pierwszy wiersz, który w jakiś sposób dał mi w twarz i w jakiś sposób mnie oczarował i sprawił, że za nie mówiłam. I stwierdziłam, że poezja to jest coś, czym chciałabym się zajmować i że skoro Poświatowska mogła, to ja też mogę, bo czemu nie? Przy czym nie miałam wtedy pojęcia, jak wygląda poezja, o co chodzi w poezji, na czym to wszystko polega. Więc miałam podejście, że poezja jest głosem płynącym z serduszka i w związku z tym nie musi być dopracowana, wypracowana, nie musi być w żaden sposób nowatorska, nie musi brzmieć, nie musi mieć rymów ani rytmu, bo, bo w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby z serduszka emocje i to wszystko. I trwałam w tym poczuciu jakieś trzy do czterech lat, zanim zauważyłam, że wiersz jest pracą i wiersz wymaga pracy. I odkąd to zauważyłam, staram się iść w tym kierunku. I w, i w ramach tego jest kilka elementów. Jednym z tych elementów jest temat. Dla mnie wiersz musi być o czymś. Bardzo nie lubię abstraktów, lubię konkrety. I zarówno jako czytelniczka bardziej skupiam się na wierszach, które są o czymś, jak i jako osoba pisząca. W związku z tym lubię formułować temat wiersza jednym konkretnym zdaniem, typu wyobrażam sobie, że napiszę wiersz o Elonie Musku rozmawiającym z łajką, albo napiszę wiersz o śmierci Paula Celana, albo o tym, że jakiś fotograf zrobił zdjęcie słoniątku, które w Indiach jest obrzucane płonącą smołą przez indyjskich wieśniaków. I mając taki temat, zaczynam pisać. To pojęcie tematu łączy się u mnie ściśle z pojęciem researchu. To sprowadza się do tego, że jeśli mam temat i wiem, o czym chcę napisać, to szukam jak najwięcej informacji, żeby wiedzieć, o czym piszę w istocie. Bo uważam, że jest to ważne, niezbędne i oczywiste, że trzeba wiedzieć, o czym się mówi i pisze. I w efekcie często wiersz powstaje w ten sposób, że przebodźcowuje się informacjami na dany temat i te bodźce zderzają się w mózgu w jakiś bliżej nieokreślony sposób, dając kolejne frazy, na które składa się wiersz.
Kolejną rzeczą jest liryka maski, którą w sposób nie mający nic wspólnego z profesjonalnym podejściem do literatury, ponieważ nie jestem literaturoznawcą i nie znam się na tym, ale sytuuję sobie lirykę maski na biegunie przeciwległym do poezji konfesyjnej. I widzę to w ten sposób, że poezja konfesyjna mnie jako autorkę nie interesuje, bo nie ma we mnie niczego ciekawego, co dałoby się przełożyć na wiersz. Um, Natomiast jeśli mogę się wcielić w inną osobę, to sytuacja się diametralnie zmienia i wtedy mam coś do powiedzenia. A skoro mam coś do powiedzenia, to jestem w stanie coś napisać.